Zakończyliśmy ostatni odcinek na tym, że Elunia pięknie malowała i w ostatniej sekundzie zaczęła rodzić. Także my już jesteśmy po szpitalu i gratulujemy nowej dziewczynki. Kto był za tym, że Elunia urodzi dziewczynkę? Dajcie znać, kogo obstawialiście, czy dziewczynkę, czy chłopaka. Edward oczywiście będzie niezadowolony, bo Edward chciał chłopca. Ale nic straconego, bo może zrobimy, żeby zaraz tutaj była dwójka. Dobrze, musimy się zastanowić nad imieniem dla Eluni dziecka i Edwarda dziecka, czyli dla dziewczynki. Mamy Elunia, Edward. Jakie tutaj jeszcze cudowne imię na literkę E damskie? Może Ewa, albo Emma, albo Eliza. I powiem wam, że chyba jestem za Eliską. Więc Eliska, nawet napiszę Eliska, halo, halo. Eliska. Możemy wybrać cechy. Dobra, zacznijmy od tego, żeby była podobna do... Znaczy te cechy były podobne do tych cech, które mają rodzice. Będzie nam łatwiej może później te pokolenia. Na pewno chcę, żeby była odważna i na pewno chcę, żeby była... A może nie będzie wirtuozem? Może coś tutaj się uda, jeśli chodzi o jej późniejszą karierę. Wracamy ze szpitala. Edward zmęczony na maksa, Elunia szczęśliwa, bo udało się spełnić jej życiowe marzenie posiadania dziewczynki. Wracamy do domku. Chociaż to Edward chce podnieść Eliskę. Dobra. Zróbmy tak, że pod kojec i spanko, a ty od razu spanko. Bo jest dość późno, jest czwartek, 23, 24 prawie. Dobra. Głosowałam na dziewczynkę, przyznam się szczerze, że byłam takiej myśli właśnie, że to będzie dziewczynka. Trochę łatwiej by było, jakby to były bliźniaki, byśmy mieli z głowy, że tak powiem, ten czas na kolejne dziecko. Ale no cóż, nic straconego, jeszcze może się udać, jeśli chodzi o drugie dziecko i wtedy fajnie by było, jakby to był chłopiec, ale wiecie, jak w życiu nie wiadomo nic. Dobra, czyli Eliska jest już z nami.
Świeżo upieczeni rodzice. Dziecko zmęczone. Czy coś tu się zmieniło u Eluni, jeśli chodzi o urlop? Miała 5 dni, ma teraz 3. <laughs> Nie no, miała trochę mniej niż 5, bo już te kilka dni jej tam przeleciały. No dobrze. Edward też nie ma przerwy w pracy. Bardzo dobrze, bo ktoś musi mu zarabiać. I nasz dzidziuś. Dobra. Edward jest cały czas zmęczony, baży mu się zabawa. Mamy 422. Czy coś już za to kupimy? Poprzednio mieliśmy 150 i można było kupić laskę. Ci, co oglądali poprzedni odcinek, to wiedzą, o czym mówię. Jeśli nie oglądaliście, zapraszam do poprzedniego filmu. Link będzie w opisie. No dobrze, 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 dobrze. Gdzie są tutaj? Tutaj jest zajęcia w domu. No nie wierzę, nadal nas stać na laskę, tylko tą ładniejszą, droższą za 400. Ja cię kręcole. I dopiero będzie nas stać przy 750 zł, czyli jest klasyczny zestaw do rzutek. Ajajajajaj, jesteśmy biedni. Elunia poprzednio malowała, żeby troszkę budżet domowy zwiększyć, ale ci, co oglądali, to wiedzą, jak to się skończyło. Malunki Eluni. Elunia wstała. Elunia co? Higiena, głód, towarzystwo. Dobra. Pęcherz jak zwykle, prysznic jak zwykle i może jedzenie jak zwykle. Trzeba dojeść wczorajsze gofry. Dziecko śpi na razie, także mamy chwilę dla siebie. Podnosimy Eluni wskaźniki, chociaż towarzystwo ma nadal niskie. Towarzystwo bardzo maleje wtedy, gdy Sim nie chodzi do pracy, to jest rzecz oczywista, i nie rozmawia z domownikami. Nie było czasu, Elunia zajmowała się malunkami, zajmowała się odpoczynkiem domowym, także nie było nawet kiedy pogadać z Edwardem. Dlatego ten wskaźnik jest taki niski. Przydałby się komputer, bo wtedy można rozmawiać. Widzę, że w towarzystwo też już Elunia ma słabe. Może tata niech się teraz zajmie, czyli Edward chciał podnieść, weź na ręce, nie ma problemu. Tu były jeszcze inne opcje. Trzeba dobrze złapać, jeśli chodzi o wybór opcji. O, zmień pieluszkę, wyściskaj. No. I co? I baw się wspólnie.
Oh,
I już jest punkcik spełnienia marzenia życiowego.
Co by jeszcze chciał? Elunia jest jeszcze zmęczona. Eliska nasza, przepraszam, jest zmęczona. Eliskę trzeba włożyć do końca. A ty, Elunia, nie czytaj książek. Chociaż może czytaj. Może przeczytaj tego Raymonda, bo ci jeden tylko został. Dobra. Edward jest tak. Do toalety, do prysznica i do gofrów. Trzeba wyjeść te gofry, bo już naprawdę kolejny dzień. A lodówka najtańsza i później będą stękać, że mają problem z jedzeniem tych gofrów, bo przesiąknęły zapachem lodówki. Nie dogodzisz tym simom, no nie dogodzisz. Teraz tak, Edward dzisiaj idzie do pracy, ale jutro ma wolne i pojutrze, więc musimy zrobić wszystko, żeby te pieniądze utrzymać na te 2 dni bezrobocia Edwarda. Elunia chyba znowu zacznie malować, taki jest mój plan. Co to jeszcze by Eliska zjadła? Eliska by jeszcze zjadła coś dobrego. Elisko, trzeba cię wziąć na rączki. W tym wieku to dziecko tylko śpi, je i śpi i je i sika. Dobra, daj butelkę.
Oh, Sabaweef.
A Edward powinien kończyć jedzenie i iść do pracy. Dałaś jej butelkę? Dałaś, szybka jesteś. Dobra. Eliska jest zmęczona, Eliskę trzeba włożyć do końca. Elunia to uczyni. No i co? I co? Propozycja moja taka, Elunia, żebyś pomalowała kolejne malarskie jakieś swoje arcydzieła. Pozycja jest teraz na duże. Edward pozmywał i leci prędko do pracy. Jako ratownik ma od razu lepszy samochód, też po niego przyjeżdża. Uda mi się go złapać? Jest. Dobra. Biznes jak zwykle nie. Pracuj ciężko, potrzebujemy awansu. No i tak jak mówiłam, gofry wyjadł, posmak lodówki. Eluni to naszej nie przeszkadzało, ale wielki obraz będzie malowany i chyba już Elunia poszła w ślady, znaczy wzięła sobie do serca moje obostrzenia i powiedziała, że będzie malować piękniej, bo kółko, kreska, kółko, kreska nie jest pięknym malunkiem. Elunia poszła i zaszalałaś, chyba poszłaś w przyrodę. Tak coś czuję, że jakaś martwa natura będzie malowana, albo kosmos, bo takie kolory, jakby to był kosmos. Obstawiajcie, co dzisiaj Elunia namaluje. Eliska sobie śpi, ale chyba coś już u Eliski nie bardzo. Dobra. Jako wzorowa matka pędzisz biegusiem do Eliski i zmieniasz jej pieluchę.
Czy coś jeszcze u naszej Elizy się zadziało?
Babo Diba.
Siup. Nie, Eliska jest nadal zmęczona. W ogóle nie śpi prawie ten wskaźnik u Eliski. No dobra, i chyba dzisiaj trzeba sprawdzić, bo już zostań w pracy do końca zmiany. Dobra, a kasa będzie? <laughs> Potrzebujemy tego. Dobra, Eliska poszła spać. Elunia musi sprawdzić, bo właśnie rachunki nam się pojawiły. Tak jak wspominałam wam, mam straszny problem z tym, żeby ogarnąć tą pocztę. Żeby nie przesadzić, zaraz przyjdzie komornik. Na szczęście dziecko nieadoptowane, więc nikt z opieki społecznej nie powinien przyjść. Elunia, 83 chyba złote poszło. Tak, 83 poszło. Musisz ten obraz opylić za więcej, no, żebyśmy coś zarobili. Biznes jak zwykle już się zmęczy. Tak. A o kto zaczął pracę? O 9, czyli 2 godziny już zmęczony. Wykonaj papierkową robotę szefa. Ona też zwiększa nam tutaj działania. Elunia maluje. Dobra, przyspieszamy czas. Zdobyła kolejny wskaźnik, także może ten obraz opylimy za więcej kasy niż sądzimy. Mam nadzieję, bo musimy trochę zrobić piękniejszy dom, upgrade domu. Bo przecież ile można mieszkać z taką starą kanapą, taką starą sofą. Ojejku. A tutaj nadal coś jest chyba. Jest coś. No dobra, ale niech na razie maluje, a później będziemy wiedzieć. Czyli co, Edward dzisiaj zostaje dłużej, bo nie zostaje do 16, zostaje do 18, bo zostaje po godzinach. Po godzinach powinno być więcej płacone. Simy. Jesteście naprawdę, musicie pogadać z szefami, żeby tak właśnie było. O, mamy pierwszy rysunek. To jest martwa natura na pewno. Dobra, Eliska nam się obudziła i prosi o kontakt towarzyskie. No już! Matko. Jakie krzyki. Dobra, baw się wspólnie. Weź na ręce i wyściskaj.
Oh, Lumi Suzu.
Czy to się uda? Czy to się uda?
Déjà.
Najczęściej te dzieciaki później są głodne. Matka wychodzi z pokoju do swoich spraw i ona jest głodna nagle. Bo tutaj wskaźnik tych dzieci jest bardzo zmienny, dlatego chyba zadecyduję, żeby dać jej butelkę od razu.
I później ją włożyć do kojca. I niech idzie spać. Elunia niech skorzysta z toalety i kontynuuje malarstwo, bo jestem bardzo ciekawa, za ile uda nam się sprzedać ten obraz. Dobra, tutaj na obrazie, jak trochę bliżej przybliżę, to co mamy? Mamy do czynienia z jakimś chyba morzem, plażą i jakimś domkiem. Ja obstawiam, że to jest właśnie martwa natura i to jest jakiś obraz przedstawiający naturę nadmorską, nad morzem. Miejmy nadzieję, że to jest to. Edward jeszcze w pracy. Elunia by chciała znowu zdobyć punkty za umiejętność malowania. Dziecko poszło spać najedzone. Super. Ten chce zrezygnować z pracy, bo jest tak zmęczony. Super. No dobrze. Elunia maluje, ale już się zmęczyła? Nie, to Edward się zmęczył. Elunia jest superowska, bo jest na świeżym powietrzu, cieszy się. Widzicie, to była dobra decyzja postawić tutaj sztalugę, ale Elunia jest bardzo głodna i bardzo się też energia zmniejsza. Także chyba poczekam, niech Elunia zje coś, zanim dokończy ten obraz. Szczególnie, że trzeba te gofry wyjeść. Czy to jest główny sens odcinka? Jedzenie gofrów? Tak nie może być. No. Ale awansu nie dostał. <laughs> Dobra, wracaj do domu, Edward, bo jesteś wykończony. Elunia jadła. Też jej przeszkadzają. Elunia jeszcze miała właśnie wziąć coś z poczty i dokończyć malowanie, a Edward wraca do domu. Mam nadzieję. Jakąś... Noworodek właśnie otrzymał nową pocztę, specjalną zabawkę. No dobrze, ale czy ona to ma w wyposażeniu? Nie. Czy w wyposażeniu rodziny? Nie, gdzie to jest? Tak.
Specjalny noworodek stanie się małym dzieckiem, będzie mógł bawić się ze swoją zabawą w świecie i nazwać ją. Wszystko to poprawne razy. Wow! Wow! No dobrze, ale na ten moment ten przyjaciel jest gdzie? Mamy wymyślonego przyjaciela. Super. Dobrze, a czy to... Czy coś z tego będzie? Dobra. Ten wymyślony przyjaciel chyba będzie dopiero w następnej części. Jak to dziecko urośnie. Dobra. Edward wrócił do domu. Jest głodny. Niech już te gofry zje, bo przecież ile można tych gofrów. Och, nie ma. Smażone ser. Dobra. Po jedzeniu niech pójdzie spać. Elunia kończy malunek. To chyba jakiś kosmos na plaży jednak, a nie taka abstrakcja znaczy się, a nie martwa natura. No i co, Elunia? Mam nadzieję, że chociaż ze stówka będzie z tego obrazu. Zobaczmy, zobaczmy, już niedługo się dowiemy. Eliska sobie odpoczywa. Dobra. Przyspieszam czas, żeby coś tu się w ogóle działo. Eliska już naprawdę niewiele. Ostatnie machanie pędzlem. Mam nadzieję. Bo przecież ile można. Ela, Ela. Jest! Udało się. 125. No Ela, cudowna wreszcie sytuacja. Dziecko budzi. No i co? Chyba dzisiaj na tyle, kochani, na tym odcinku. Pamiętajcie, żeby dać lajka w górę i subskrybować kanał, żeby się dowiedzieć, co będzie w następnym odcinku wyzwania i czy uda nam się może powiększyć rodzinę moich simów. Do zobaczenia.